Dziś pokażę Wam, jak zupełnie za darmo przetestować różne grafiki do celów reklamowych, które potem możecie wykorzystywać w swoich reklamach na Facebooku. Gotowi? Zaczynamy. Test jest bardzo prosty. Wchodzimy na stronę na Facebooku, wpisujemy Creator Studio. Następnie przechodzimy na stronę. Jak już znajdziemy się na stronie Creator Studio, przechodzimy na narzędzia, a następnie wybieramy testowanie postów, zacznij testować teraz. Następnie wybieramy stronę, na której chcemy dokonać testu, przykładowo. I następnie musimy zdecydować się, co będziemy testować, obraz albo film. Musimy wybrać jedną z tych opcji. Następnie dodajemy nowy, nowy, nowy. Ja to szybciej pouzupełniam. Jak widzisz, wprowadziłem 4 różne grafiki. Następnie opracowuję tekst, czyli znowu muszę 4 razy opisać tekst. Może być różny, może być taki sam. Wasza inicjatywa, więc szybko coś dopiszę. Wkleiłem akurat w tym przypadku ten sam tekst za każdym razem, bo mnie będzie interesowało testowanie zdjęć, a następnie wchodzimy w zaplanuj test. Nazywamy go jakoś sobie, możemy go sobie opisać, a następnie wskaźniki, które chcemy sprawdzić. No, w tym przypadku będzie najpewniej liczba odbiorców albo reakcje. To już wasza kwestia gustu. Mogą być też kliknięcia linku. To jest do przetestowania. Następnie czas trwania testu. Zalecam, żeby trwał 24 godziny, ponieważ będzie najbardziej wiarygodny. W ciągu 24 godzin najwięcej osób zareaguje. Klikamy dalej. Zmienna testowa obraz, wszystko i dajemy opublikuj test. I w tym momencie Facebook będzie pokazywał różnym osobom jeden z 4 moich postów. Na drugi dzień będę wiedział, który z tych postów działał najlepiej, która grafika była najskuteczniejsza i będę mógł zupełnie za darmo wykorzystać ją w reklamie z szansą na powodzenie znacznie wyższą, ponieważ nie będę już musiał testować 4, a załóżmy, że dwie najlepiej działające grafiki wrzucę do menadżera reklam i tym oto sposobem będę dalej tak działał. Jeżeli spodobała Ci się ta krótka lekcja, to proszę, daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał, ponieważ jak widzisz, regularnie pojawiają się na nim coraz bardziej wartościowe treści. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco. Do zobaczenia w następnej lekcji.